Dzień dobry, witajcie. Ostatnio robiłem analizę cen, spadku cen autka Polestar, a dzisiaj popatrzymy sobie na Forda Mustang Mach E, czyli elektryczny S U V od Forda. I tak zaczynamy. Posegregowałem sobie od najtańszych. Na aukcji w tej chwili jest sto czterdzieści cztery samochody mamy wystawione, z czego bardzo dużo jest Ford Motor Credit Company, czyli finansowego ramienia Forda. Są to najczęściej samochody poleasingowe, tudzież odebrane za niepłacenie rat. I jak widzicie, te autka już zaczynają się ceny od dwudziestu czterech tysięcy. Tutaj mamy średnią, średnie ceny aukcyjne, biorące pod uwagę model, wersję wyposażenia, przebieg i to C R-eczka, czyli to jest taki stan ogólny. Im wyżej piątka to jest ideał, jak fabrycznie nowe auto, im wyższy, tym lepiej, jak niżej, tu mamy dwa osiem na przykład w tym drugim aucie, no to znaczy, że ma jakieś mankamenty i to wpływa nam na obniżenie ceny. Tutaj sobie algorytm jakoś to robi. Wylicza nam y, przybliżono, oczywiście na aukcji może tam się to trochę różnić, y, delikatnie góra-dół, ale daje nam to już jakiś bardzo bliski punkt odniesienia. Oczywiście te auta najtańsze to będą te wersje y, niższe. Tutaj mamy R W D, czyli napęd na tył. Y, I z ciekawości możemy sobie zobaczyć, co nam tutaj tak obniżyło, y, co nam obniżyło wartość, że ta C R K jest poniżej trzy. No mamy wcześniejsze naprawy, czyli były lakierowane tutaj elementy. Zderzak, maska, drzwi, zderzak, błotnik był nawet lakierowany i wymieniony prawdopodobnie. No także tu mamy jakieś po przygodach auto. Jak widać, to jest od razu jasno i czytelnie opisane, także nie ma niespodzianek, jeżeli auto jest, że tak powiem, igła w oryginalnej, w oryginalnym lakierze, to mamy też oczywiście taką informację. Tutaj mamy zaznaczone Prior Paint, także było to wcześniej lakierowane już jakieś elementy i, i tam jak sobie zejdziemy, to wchodzimy w szczegóły. Także tak jak widać, no tutaj z kolei mamy tak mniejszy, mniejszy przebieg tego samochodu i będzie on Tańszy od, od, czy w podobnej cenie do tego, który miał trzy razy taki przebieg, ale C R miał cztery siedem, czyli możemy jeszcze sobie zerknąć z ciekawości. Prawdopodobnie nic tam się, żadnych przygód wcześniej, nic się nie działo. No tak, nic nie lakierowane, no pure paint, żadnych uszkodzeń, więc będziemy mieli jakieś pewnie drobne, no jakiś chip, maskę, jakiś odprysk mały, coś pewnie od kamyczka, czy jakieś delikatne rzeczy. I jak widać, wszystko mamy, każde najdrobniejsze wgniecenie mamy opisane. Ale przejdźmy dalej do, do cen. Czyli jak widzicie, już od dwudziestu czterech tysięcy dolarów możemy tutaj polować na takie auto. To jest na dzień dzisiejszy około stu tysięcy złotych. Dolar mamy po cztery złote, niecałe, tam bez dwóch groszy. Dzisiaj, jak to nagrywam. I będziemy sobie tutaj, możemy sobie popatrzeć, jak to nam rośnie. Wraz z mniejszymi przebiegami, lepszymi cerkami, czyli lepszym stanem. No i wersje też będą nam się tutaj na pewno pojawiać coraz ciekawsze. To już mamy wersję premium cały czas na, na tył. Tu mamy pierwszy A W D All-Wheel Drive, o nawet G T, czyli mocna wersja, mocniejsza, chyba G T chyba już jest najmocniejsza, tak? Nie jestem, nie jestem bardzo na bieżąco z Fordem. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Zerkniemy sobie, co tutaj się działo, tak z ciekawości. To jest prawdopodobnie odkupione auto, tak zwany lemon buyback, czyli miało jakieś naprawy, które albo przekroczyły zakres, albo się powtórzyły gwarancyjne i wtedy, i wtedy no jest w niektórych stanach, w większości w zasadzie takie prawo, że Klient może oddać auto i producent ma obowiązek je odkupić. On jest oczywiście naprawiony, naprawiony, ale w związku z tym, że przekroczyło jakieś tam założenia, trochę różniące się od stanu, to od poszczególnego stanu, to, to mógł z takiej opcji sobie klient czy użytkownik, nawet jak to było w leasingu, skorzystać. Tu na razie większość mamy napęd na jedną oś. A tu mamy kolejny dwudziesty pierwszy rok, all-wheel drive, czterdzieści tysięcy mil przebiegu, wysoka C R K i jak widzicie, jak to wpływa sobie na cenę, dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset mamy tutaj średnią cenę aukcyjną takiego auta. No i to już coraz więcej nam się pojawia e, aut z napędem na cztery koła. Możemy sobie wejść i popatrzeć na... No tu mamy wersję Select i jeszcze pokażę Wam, jak w historii, jak to wygląda, jak, jak nam się pokazują konkretne transakcje, z których sobie tutaj wylicza algorytm nam te średnie ceny. Czyli tutaj macie, a i też fajnie będzie odnieść się, jak w czasie się ta cena zachowuje. Czyli tutaj macie te średnie, a tu mamy, możemy sobie wejść i popatrzeć już na konkretne, jak się sprzedały. siedemnasty lipiec, trzynasty lipiec, trzynasty lipiec, trzynasty lipiec, gdzie, jaki przebieg, jaka C R K, kolor i w jakiej cenie dokładnie zeszło auto, za jaką zostało już finalnie sprzedane na aukcji. I tutaj zobaczcie, jak to są drastyczne spadki przez ostatnie kilka miesięcy. Rok temu to auto dokładnie, ten model to znaczy, tak? Czyli tutaj mamy tą wersję Select, cztery koła napęd. Rok temu schodziło na aukcji średnio po pięćdziesiąt cztery tysiące. sześć miesięcy temu już po czterdzieści tysięcy, a dziś mamy średnio trzydzieści tysięcy. No i tendencja jest cały czas spadkowa, bo Ford nie dalej jak przedwczoraj chyba ogłosił w Stanach przynajmniej przecenę od dziesięciu do dwudziestu procent na wszystkie elektryki.
Także to na pewno też nie pozostanie jeszcze bez wpływu na, na, na rynek aut używanych. No, na pewno w najbliższych tygodniach te ceny jeszcze będą spadały. Ciekaw jestem sam, jak mocno. No zobaczymy, będziemy to obserwować. Tu niektóre auta też są przemieszane od dealerów. Niektóre, jak widzicie, wystawia Ford Motor Credit, a czasami niektórzy dealerzy, którzy to jakaś tam Mazda z Tennessee, to jakiś inny dealer, także y, mamy też czytelnie, kto jest sprzedawcą na takiej aukcji, tak? Czy jest to, czy chcemy bezpośrednio kupować z, finansow-, z ramienia finansowego producenta, czy, y, czy też od dealerów. Tu widzimy, jak absurdalnie jeszcze niektórzy próbują, bo mimo że te ceny spadły, a dealer próbuje pięćdziesiąt tysięcy za niego jeszcze yy, chcieć. Także to już jest absolutnie nierealne. No ale musi czasem trochę czasu upłynąć. Często do, zanim, zanim dealer zaakceptuje, że tutaj będzie spora strata na takim aucie. Te ramienia finansowe tak reagują dosyć szybciej, sprawniej, bo oni zazwyczaj duże ilości tych aut wyrzucają w tym samym czasie, więc to się automatycznie przekłada na to, że tam nie ma, no nie bawią się. O, tu mamy fajny dwa tysiące, tu mamy, będziemy mieli fajny przykład, już taki trochę droższy, ale dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wersja G T. I widzicie, tutaj mamy średnie ceny trzydzieści siedem siedemset przy tych parametrach. Możemy sobie jeszcze wejść, jak one sobie ostatnio schodziły. Ten ma korektę za przebieg, pomimo że ma trzynaście, to ma dwa tysiące korekty za przebieg. No jeszcze ostatnio schodziły tak, powyżej nawet czterdziestu, ale to były przebiegi bardzo małe, dziewięć tysięcy, tysiąc dziewięćset, dziewięć, trzy siedemset mil, czyli tutaj no, przebieg jest kluczowy. Hmm. Więc średnia cena jest tam trzydzieści dziewięć sześćset, ponieważ tu jest przebieg trzynaście, to jeszcze nam zrobił korektę.
No jeszcze sobie zerknijmy na opis takiego droższego autka. Widzicie, nawet jest zaznaczone tutaj smoke odor, czyli prawdopodobnie ktoś w tym aucie palił papierochy. I też jest to od razu zaznaczone, że, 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 jest, że jest ten zapach papierosów, że jakiś palacz nim jeździł. No paint, czyli żadnych, żadnych malowań, żadnych, nic nie było malowane. No, aukcje Manheim to są już aukcje profesjonalne dla lokalnych dealerów. No nie można tego porównywać z Copart czy A I, z aukcjami ubezpieczeniowymi. Ale powiem Wam, że jak patrzę na samochody te uszkodzone na Copart i A I, czasem to te ceny ostatnio, czasami naprawdę jak jakoś niedużo uszkodzone, to biją do takich cen, jak że można w ogóle lalkę bezwypadkowy fajny kupić na, na Manheimie, także no ale to tego tutaj ma dużo mniej, szczególnie z Europy, to, to tutaj nie ma mało, bardzo małe, mało firma dostęp, bo trzeba mieć lokalną licencję albo już lokalnego pośrednika w Stanach, który jest zarejestrowany na, na Manheim. No tutaj mamy przykład dwudziesty drugi rok i jest to styczeń dwudziesty drugi w Stanach, to też warto pamiętać. Często jest tak, już od połowy roku są sprzedawane, jest model następnego roku, czyli, czyli model dwadzieścia dwa może mieć końcówkę produkcji dwadzieścia jeden i to może być już powiedzmy nawet lipiec, sierpień w skrajnych przypadkach. Już wakacje, powiedzmy teraz mamy lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci, to już w salonach są modele dwa tysiące dwudziesty czwarty, niektóre marki sprzedają. Także tym się to różni od naszego rynku. I tak to pokrótce wygląda, jeżeli chodzi o ceny. Jeszcze na koniec wrzutkę taką zrobię standardową, jak ta cena nam się przekłada, którą płacimy na aukcji, na cenę już po imporcie w Polsce na gotowo. No i tutaj założyłem sobie, że powiedzmy przy dwudziestu pięciu tysiącach dolarów, jakbyśmy coś znaleźli, na wschodnim wybrzeżu, gdzie wysyłamy z portu Savannah, to przy wydatku na aukcji rzędu dwudziestu pięciu tysięcy dolarów to koszt auta brutto po opłatach ze wszystkimi kosztami importowymi, prowizjami, to będzie około sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. No jak ktoś jest ciekawy, to oczywiście może sobie porobić takie symulacje u nas w kalkulatorze. Wszystko jest jasno, czytelnie rozbite, co się składa na tą sumę, z czego ona wynika, jakie tam są po kolei prowizje aukcyjne, koszty, nasze prowizje, ubezpieczenia, cła, obsługi agencji celnej, obsługi, opłaty portowe, tak, w porcie przy rozładunku, no i transport lokalny w przypadku dostawy auta z Bremerhaven do Polski pod wskazane miejsce. Także zainteresowanych zapraszam serdecznie do kontaktu, a jak macie jakieś pomysły, coś Was ciekawi, żeby jakieś takie jeszcze inne modele czy marki porobić taki przegląd cen aktualny, to dawajcie znać w komentarzach i będę przygotowywał kolejne. Do usłyszenia, do zobaczenia.